Mianowicie wahadełko. Chodź tu. I ciebie jeszcze byśmy poprosili. Spadaj. O Jezu. Ależ spieprzyłem wtedy. Dobra. Jeszcze jeden? Dużo was tu jeszcze? Super. Zabiliśmy wszystkich. Łuk, łuk ucznia, ekstra. Czyli mamy łuk, którego nie możemy użyć, bo nie mamy łucznictwa. Ekstra. I co tu jeszcze jest? Chciałbym jeszcze wejść tak, żeby mnie to coś nie zabiło. Mikstura leczenia ekstra. Na pewno się przyda. Mamy kolejne tarcze. Tutaj nic. Muszę wejść? Nie, tu nie możemy. Eee, tutaj nic nie widzę. Tu możemy? Też nie. No, save na wszelki wypadek. A i oni wybiegli stąd. Okej. Mamy szaty czarodzieja, które nam się przydadzą, bo oddają dziesięć many. To od razu weźmiemy i inaczej wyglądamy. I wiecie co? Hmm. Gdzieś tu miałem kij, drewniany kij, ale jeszcze może nie. Musimy znaleźć taki lepszy kij. Tu się zabawa zacznie, jak, jak wreszcie będziemy mieć jakieś czary ofensywne. Coś tu chyba jeszcze było, jeśli dobrze pamiętam. Mhm. Nic nie ma, tu też nic nie ma. A może się pomyliłem. Dobra, chyba tu nic nie ma jednak. Idziemy dalej. Save, klasycznie. Wahadło się urwało. Znaczy, o jest, żyrandol. Wahadło. Też nie mogę? To tylko tu zostaje. Do jasnej cholery, gdzie mam iść? Tutaj? Tam. Okej, tam jest ten gość. Może się go uda po cichu sztyletami. Ale nie jestem co do tego przekonany.
One way or another, the war's ours.
Że poruszamy się tak głośno, że szok.
Don't try to run!
Dobra. Dobra, zacznijmy takiego.
Show some.
Coś tu jeszcze?
Jeszcze żyjesz? Dobra. Sztyle, sztyletami nie, pod, nie podejdziemy ze sztyletami bez skradania. Więc od razu możemy je sobie śmajsnąć. To jak się ekran tak zaświeci, mogę wykorzystać wtedy na wykonanie silniejszego ciosu i od razu zabić przeciwnika. Bez względu na to, ile ma życia.
What was that? Huh? Don't move, buddy. Ow! Oh. Oh. He's trapped. Get up. Oh. Oh. He's ow! Get oh.
A, jeszcze ty? Kolejnych dwóch, ekstra, idzie to coraz lepiej. Save. I uleczymy się. Tu jest jakaś dźwignia. Aha, okej. Na razie jeszcze zwiedzimy to pomieszczenie. Szukam też zwojów, wiecie, bo później są zwoje z magią, one są przydatne, bo jak nie, gdy nie mamy jeszcze czarów, to zwoje są jedynym środkiem do ich rzucania. Dobra, tu nic nie widzę. Na razie pójdziemy na górę. Nie! Nie, Sareth, to Jezu, myślałem, że się zabijesz. Mhm. Ekstra. dziewięć. I tu była skrytka.
Did I hear something?
Tak jest, tu jest skrytka.
You'll pay when I get my hands on you. Show yourself.
I czy, czyżby tam ktoś jeszcze wchodził? Dobra, mniejsza z tym. Znaleźliśmy kolejne ukryte pomieszczenie i mikstura kamiennej skóry. Ekstra. Zwój kuli ognia, uroku. To nie co to jest. I co to jest? Tonijski manuskrypt. Tonijski manuskrypt. Co nam powie tonijski manuskrypt? Nic ciekawego nam nie powie. Dobra. Mamy tak. E, mikstury, których nie używamy na razie, to je przestawimy. Mamy zwój kuli ognistej. To bym wykorzystał chętnie i to niedługo. Więc weźmiemy go i save. I musimy iść tam.
Nie widzę na razie. Aha, okej, dobra. Czyli tu mogliśmy iść jeszcze wyżej. Kołczan kolejny. To gdzie mam teraz iść? A, chyba tam. Tak jest.
Stop right there, or it gets ugly. Die! Ugh! Ow! Aha!
Bądź taki miły. I spadnij na dół. Boże, no znowu nas. Już? Dobij go, stary. Jak prawdziwy mag. Wszyscy? Save point. Koniecznie. A, dobra, tutaj już nie widzę ich więcej. Coś jest? Tutaj save, kolejny. Kolejny kołczan. Co to jest? Stołek. Weźmiemy stołek. Nie możemy wziąć stołka. Save. Hmm, tylko wczytywanie.
That's a chilly breeze.
A ciebie wywalimy.
What was that? Don't try to run.
Then maybe we should cross the roof instead of just standing here.
Okej, pozbyliśmy się go szybko. Mhm. Gdzie teraz? Tutaj nie możemy. W takim razie idziemy tędy. Yy, zapiszemy grę, żeby się, na wypadek byśmy się ześlizgnęli.